Cześć, mówi Fallka, witam na kanale Woman in Corset. Dzisiaj porozmawiamy o nowej produkcji Netflixa na temat wampirów i jest to miniserial Dracula. Chciałam porozmawiać z Wami o V Wars, jednak serial ten okazał się być tak zły, <laughs> że nie udało mi się obejrzeć do końca, także nie mam dla Was recenzji. Jest to serial wyprodukowany przez Netflixa, który zapowiadał się bardzo ciekawie, ale jest bardzo zły. Więc jeśli chcecie usłyszeć recenzję tego filmu, mogę Wam podlinkować na dole po angielsku recenzję brytyjskiej vlogerki. Ja po prostu nie będę się już tym zajmować. Zamiast tego porozmawiamy o serialu, miniserialu, trzyodcinkowej serii Dracula. Dracula jest robiony w kooperacji z BBC, jeśli dobrze pamiętam. I nie będę Wam mówić całej obsady, ekipy i tak dalej. Możecie to sobie sprawdzić na stronach typu na ekranie, tudzież Filmweb, tudzież innych tego typu IMDb. Więc jeśli chcecie dokładne dane, to sobie sprawdźcie. Ja się chcę zająć głównie moimi wrażeniami, ogólnie tym, co sądzę o tym serialu. Dracula jest oczywiście oparty na elementach powieści Brama Stokera. I tak naprawdę te trzy odcinki są poniekąd, każdy z nich jest swoją całością, znaczy łączą się, ale każdy też jest pewną zamkniętą opowieścią. Każdy odcinek ma 90 minut, serial ma 3 odcinki, więc jest to taki format jak Sherlock mniej więcej. Zresztą z tego co wiem, to twórcy Sherlocka stali za tym serialem również, więc elementy są widoczne. Obejrzałam wszystkie trzy w formacie takim, że najpierw obejrzałam jednego dnia dwa pierwsze, a drugiego dnia trzeci. I dobrze zrobiłam, ponieważ tak jak dwa pierwsze odcinki mnie zachwyciły, tak trzeci kompletnie do mnie nie trafił. Ciężko mi powiedzieć coś więcej na temat tego dlaczego, ponieważ byłby to duży spoiler, a elementy zaskoczenia fabularnego są najsilniejszą stroną tego serialu. W związku z tym nie będę Wam ujawniać nic z fabuły. Ten serial głównie siedzi na dobrej fabule, dobrym scenariuszu. Na początku jesteśmy bardzo oparci na książce. Jest dużo elementów żywcem z powieści. Zaczynamy z perspektywy rozmowy Harkera z zakonnicą. Jest to taka forma coś między przesłuchaniem a spowiedzią, a rozmowy z psychiatrą. Takie coś pomiędzy. I w czasie tej rozmowy mamy retrospekcję i dowiadujemy się całej fabuły. Jeśli chodzi o stronę formalną serialu, to jest on bardzo ciekawie zmontowany. Są świetne zdjęcia, świetna scenografia, praca kamery jest bardzo ciekawa, więc dużo takich elementów naprawdę formalnie z najwyższej półki.
Również charakteryzacja jest świetna. Dużo efektów w ogóle jest robionych w sposób nie komputerowy, tylko hardware'owy i jakby to działa. Ja lubię efekty, które są realnie nagrywane na kamerę. W ogóle serial jest zrobiony bardzo horrorowo. Znaczy nie powiem, że jest to kino gore czy coś, ale jest dużo krwi, dużo trzymających w napięciu elementów i dużo takich elementów horrorowych. W sensie to nie jest mroczna powieść kostiumowa, tylko to faktycznie jest zrobione na horror. Jeśli lubicie horrory, jeśli znacie dużo starych horrorów, to będziecie mieli ogromną przyjemność z oglądania, ponieważ w tym serialu, miniserialu jest złożony duży hołd historii kinematografii horrorowej. Widać elementy z Hammer Film, widać elementy z Draculi Coppoli. Są jakby, jest dużo scen, które są jakby hołdem dla historii kinematografii, historii filmów o Drakuli, filmów o wampirach ogólnie. Nie tylko fabularnie są elementy nawiązujące do historii horroru, ale również niektóre ujęcia, niektóre sceny wyglądają jak po prostu żywcem z innych filmów, ale nie na zasadzie zrzynki, tylko na zasadzie dobrze wplecionego tribute. Serial na początku jest bardzo wierny książkowemu pierwowzorowi, potem odchodzi od oryginalnej historii dość mocno, nadal jednak wplatając elementy z tej oryginalnej historii. Intryga jest w ogóle ciekawie postawiona. Scenariusz jest tak napisany, że ja mimo, że jakby już nie łatwo mnie zaskoczyć w filmach, w kilku miejscach, jak był jakiś twist fabularny, faktycznie czułam się zaskoczona, co poczytuję sobie za bardzo duży plus, bo lubię być zaskoczona i lubię się nie domyślić, co się stanie. Niestety trzeci odcinek jest tak bardzo inny. Wygląda w ogóle, jakby kręciła go zupełnie inna ekipa, inny reżyser, inny scenarzysta od innego serialu. Nie wiem, jak to powiedzieć. No, oglądając trzeci odcinek miałam takie poczucie, że to w ogóle to jest jakiś inny serial, jakiś... Bo niby postaci mamy te, co trzeba, niby wątki się zamykają jak trzeba, ale ogólnie nie wiem, czy serial miał być dłuższy, a go zamknęli jednak w tym trzecim odcinku. Sporo rzeczy zostało wprowadzonych, właściwie nie wiem po co. I tak jak pierwszy i drugi odcinek były scenariuszowym majstersztykiem, tak ten trzeci zostawił mnie z dużym niedosytem. Chyba to jest najlepsze sformułowanie, że ten serial, trzeci odcinek tego serialu, to jak się ten serial zakończył, zostawił u mnie duży niedosyt. Ale generalnie to serial polecam jak najbardziej. Wiecie, nieczęsto powstaje coś, co jest klasyczne. Chwila, muszę kota zgonić, bo mi się dobiera do kanapki. Nieczęsto mamy do czynienia z dobrą ekranizacją klasyki, a wydaje mi się, że ten serial Jest w jakiś sposób stanie się ikoniczny, mam nadzieję. Jest to ciekawe spojrzenie na sprawę. Z jednej strony tradycyjne, z drugiej strony świeże, więc tak naprawdę Wam polecam. A na pewno jeśli macie wybierać coś wampirzego na Netflixie między V Wars a Draculą, polecam Draculę. Cieszy mnie, że po tym boomie na wampiry i potem po wielu bardzo słabych produkcjach o wampirach, bardzo nieodkrywczych, bardzo cały czas operujących tym samym motywem nastoletnich wampirów i tak dalej. Teraz mamy produkcję, gdzie mamy świeże spojrzenie na to, świeże pomysły, bo naprawdę V Wars, o którym <laughs> wspomniałam, koncepcję wampiryzmu i samą koncepcję serialu też ma bardzo fajną. Niestety scenariuszowa potem jest lazy writing. Dajcie znać, czy oglądaliście Draculę nowego. Może oglądaliście V Wars i macie inne zdanie na ten temat. Ja postaram się kiedyś <laughs> obejrzeć go do końca, ale cóż, są seriale, przy których nie rozumiem hype'u, tak jak była Sabrina, która też nie przebrnęłam do końca. Tak, V Wars, szczerze mówiąc, jestem na etapie zastanawiania się, jak ktoś mógł dać na to pieniądze, żeby to tak zrealizować, a nie inaczej. Także Dracula jest ciekawym projektem, aczkolwiek coś nie zagrało w tym ostatnim odcinku. I tyle. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tych serialach, czy oglądaliście, czy nie. Dajcie mi szpona w górę. I jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zachęcam do subskrypcji. Postaram się już teraz regularnie dodawać filmy. Wiecie, nowy rok, nowe postanowienia. Także trzymajcie za mnie kciuki. I dajcie znać, czy są jakieś filmy, seriale, o których chcielibyście, żebym powiedziała. I do zobaczenia następnym razem. Cześć, dzięki za oglądanie. Mord! Złaź z kuchni.